Panie wójcie, kto wpadł na pomysł, aby zorganizować bezpłatny program profilaktyczny dla mieszkańców gminy Kamienna Góra?
Ten program profilaktyczny jest realizowany przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego przy współpracy z Dolnośląskim Centrum Onkologii z siedzibą we Wrocławiu. Dolnośląskie Centrum Onkologii, w skrócie DCO, jest jednostką, która należy do Urzędu Marszałkowskiego, jest operatorem tego programu i jest to program, który jest skierowany do wszystkich Dolnoślązaków. Aczkolwiek to od samorządów lokalnych, od gmin poszczególnych zależy, czy będzie uczestniczyła w tym projekcie, czy nie. Taka możliwość jest, natomiast akcesu pewnego oczekuje się od poszczególnych gmin. Ja o tym projekcie dowiedziałem się z mediów, dowiedziałem się z radia naszego tutaj wojewódzkiego, regionalnego, dlatego zadzwoniłem do marszałka, zgłosiłem chęć przystąpienia naszej gminy do tego programu. No i efektem tego jest podpisanie umowy z Dolnośląskim Centrum Onkologicznym i gminą, jako tutaj operatora lokalnego. A dzisiaj goszczę w urzędzie wicemarszałka województwa dolnośląskiego pana Marcina Krzyżanowskiego, odpowiedzialnego w zarządzie za sprawy zdrowotne i profilaktyczne, oraz goszczę pana senatora Rzeczpospolitej Polskiej Krzysztofa Mroza, który wiem, że jest tutaj zaangażowany i dzisiaj oficjalnie podpiszemy taką deklarację przystąpienia gminy Kamienna Góra do koalicji samorządowej mającej za zadanie walkę z nowotworami złośliwymi. Tutaj w tym przypadku ten nowotwór złośliwy, z którym chcemy walczyć, którego chcemy wykrywać jak najszybciej, to nowotwór jelita grubego, no, bardzo złośliwa i podstępna choroba, która przez wiele lat potrafi się rozwijać zupełnie bezobjawowo, dlatego tak ważna jest szybka diagnoza w celu skutecznego leczenia onkologicznego.
Panie wójcie, uda się gminie Kamienna Góra zmniejszyć sumę, którą firma Sanicom zaproponowała za odbiór odpadów komunalnych w 2021 roku?
Bardzo trudne pytanie. Ogłosiliśmy przetarg, ponieważ do końca roku 2020 wiązała nas jeszcze dwuletnia umowa ze spółką Sanicom na odbiór, czyli transport tych odpadów z naszej gminy do Lubawki. To oczywiście ta usługa nie dotyczy zagospodarowania, bo to zupełnie inny temat. Pierwszy przetarg, no niestety tylko jedna oferta. Tutaj żałuję, że żadna konkurencyjna firma też nie złożyła swojej oferty. Cena była wysoka w porównaniu do ubiegłorocznych kwot, czy z poprzednich dwóch lat, no to z prawie 600 tysięcy na ponad 900 tysięcy. Ten przetarg został unieważniony, rozpisany został drugi przetarg, zmodyfikowaliśmy zapisy specyfikacji, no niestety drugi przetarg dał nam oszczędności, ale nie takie, które byśmy oczekiwali. No i nie ma, drodzy Państwo, już wyjścia. Przetarg będzie rozstrzygnięty. Będziemy podpisywać umowę na rok czasu, 2021 rok. Ta usługa będzie realizowana przez spółkę Sanicom.
Co oczywiście jest kolejnym takim argumentem do tego, że nie da utrzymać się ceny, która obowiązywała w ostatnim czasie. Ta cena 19 zł od osoby nie jest już możliwa do utrzymania. Przyznam szczerze, że ona już w 2020 roku, w tym roku bieżącym, ona już nie była uzasadniona ekonomicznie. Już dokładaliśmy do tych odpadów. No na szczęście mieliśmy jeszcze pewną poduszkę finansową, mieliśmy pewną niewielką, ale nadwyżkę, którą skonsumowaliśmy w całości, żeby nie podnosić cen już w tym roku. Natomiast czekaliśmy do rozstrzygnięcia tutaj tych przetargów. Wiemy już dzisiaj, jakie są kwoty. No i z pewnością jeszcze teraz w listopadzie będzie radnym naszej gminy prezentowany projekt uchwały, no, który będzie przewidywał podwyżki.
Panie wójcie, na jakim etapie jest spis rolny?
Spis rolny, który trwa do końca listopada, cały czas monitorowany, ponieważ tak to w gminach jest rozwiązane, że to wójt, burmistrz jest gminnym komisarzem spisowym, ma zespół gminny, który ma za zadanie koordynować, sprawdzać, jak ten spis u nas przebiega. Aktualnie zostało nam dosłownie 60 kilka rolników, którzy jeszcze nie są spisani. Angażujemy się dosyć mocno tutaj w ten temat, dzwonimy osobiście do każdego rolnika, przypominając, że jest to obowiązek. Za niespisanie się, czy samo spisanie się poprzez internet, czy nieprzeprowadzenie tej rozmowy spisowej z rachmistrzem grożą sankcje. To jest niestety taki obowiązek ustawowy, dlatego prosimy, mobilizujemy i korzystając z okazji, jeżeli są osoby, które jeszcze się nie spisały, apeluję. Nie straszę, tylko apeluję i proszę o to, żeby się spisywać. Ale też z drugiej strony szczerze informuję, lojalnie również, że niespisanie się będzie rodziło pewne skutki i żeby nie mieć problemów, żeby nie mieć później przykrych konsekwencji związanych z sądami, czy ewentualnie z jakimiś karami grzywny, proszę dokonać tego obowiązku, żebyśmy mogli w naszej gminie spis rolny przeprowadzić zgodnie z planem i żeby ten poziom spisu rolników był jak najwyższy, najlepiej to 100%.
Proszę powiedzieć, jak urząd pracuje w dniu dzisiejszym?
Tak jak w całej Polsce pracujemy na podstawie rozporządzenia prezesa Rady Ministrów, który określił, że obowiązek pracy zdalnej funkcjonuje we wszystkich obiektach użyteczności publicznej administracyjnych, co nie znaczy, że urząd nie pracuje. Urząd pracuje cały czas.
Mamy tylko zdalną pracę części pracowników. Podzielona jest kadra na dwie grupy. Pierwsza grupa pracuje stacjonarnie, druga grupa pracuje stacjonarnie w domu. Osoby, którzy pracują stacjonarnie w domu, mają połączenie z komputerem, realizują sprawy. Tutaj nasze zadanie, żeby ich z tego rozliczać. Natomiast urząd funkcjonuje. Proszę jeszcze raz i apeluję, żeby osoba, która ma do załatwienia w urzędzie pewną sprawę, żeby zadzwoniła, umówiła się z urzędnikiem na konkretną godzinę. No, gwarantuję to wtedy przyjęcie interesanta i nie będziemy narażać nikogo tutaj na pewne niebezpieczeństwa epidemiologiczne.
Panie wójcie, trwa modernizacja ścieżki rowerowej Kamienna Góra Krzeszów. Powstaje infrastruktura z myślą o rowerzystach.
No tak, drodzy Państwo, ja uważam, że to jest jedna z lepszych inwestycji, takich społecznych inwestycji, prozdrowotnych, rekreacyjnych inwestycji ostatnich kilku lat. Oczywiście wiele rzeczy jest też ważnych, tak, drogi, chodniki, to wszystko jest ważne, ale my też poza tym, że przemieszczamy się do pracy i po pracy, też chcemy spędzać gdzieś wolny czas. I ta inwestycja pokazała nam, jak jest popularna, jak jest dobrze przyjmowalna i jak bardzo brakowało tej inwestycji. To oczywiście ta ścieżka jest pewnym szkieletem, jest pewną podstawą, bazą do tego, żeby wokół niej jeszcze uatrakcyjniać tą formę spędzania wolnego czasu. W związku z tym powstały dwie wiaty turystyczne, bardzo ładne, jedna w Krzeszowie, druga w Czadrowie, na właśnie tym odcinku Kamienna Góra Krzeszów. No wiata, jak sama nazwa wskazuje, ma służyć do tego, żeby odpocząć, żeby się zatrzymać, żeby sobie zjeść kanapkę, batona, cokolwiek. Są oczywiście stojaki na rowery, są ławostoły, są kosze na śmieci. Tutaj apeluję, bardzo proszę o to, żeby jeżeli przyjeżdżamy i korzystamy z tej wiaty, to proszę te śmieci zabierać ze sobą, bo wszyscy chcemy w czystych pomieszczeniach żyć, przebywać i jak zostawimy po sobie, tak następnym razem to zastaniemy. I oby tak nie było. Przypomnę tylko, że to są wiaty, które finansowane są ze środków zewnętrznych. LGD Kwiat Lnu wsparła nas tutaj kwotą w wysokości 30 tysięcy, ponad 10 tysięcy Urząd Marszałkowski, no i wkład własny ze strony gminy. A już niedługo w Krzeszowie powstanie pierwsza w naszej gminie stacja do ładowania rowerów elektrycznych. To jest dodatkowa taka atrakcja, bo tych rowerów elektrycznych jest coraz więcej, a jest nadal mało tej infrastruktury, więc znowu otwieramy się na tych rowerzystów. No i drodzy Państwo, wystąpiliśmy do spółki PKP Nieruchomości z Wrocławia z chęcią przejęcia kolejnego odcinka.
od Lipienicy do Olszyn, do granicy administracyjnej z gminą Lubawka, żeby przygotować już ten etap projektowy, dokumentacyjny, a w przyszłości, żeby poszerzać naszą ofertę turystyczną poprzez wykonanie kolejnego odcinka rowerowego.
To mam rozumieć, że gmina Lubawka też się może w ten projekt włączyć i pociągnąć do Chełmska Śląskiego.
Tak, prowadzimy rozmowę z panią burmistrz, również z panem przewodniczącym rozmawiałem na ten temat. Tak, gmina Lubawka jest zainteresowana, tylko wtedy ma to sens.
Panie wójcie, ostatnie pytanie. Już kiedyś miałem zadać pytanie, bo dojeżdżam tutaj. No ten odcinek drogi do urzędu zmieniłby się kiedyś, no marzenie każdego z Was.
Oj, no moje również, drodzy Państwo.
Jakie kłopoty są z tym?
Kłopoty myślę, że to nie do mnie jest to pytanie, ponieważ siedziba Urzędu Gminy Kamienna Góra jest na terenie innej gminy, na terenie gminy miejskiej Kamienna Góra i ten przejazd to jest infrastruktura, czy ta droga to jest infrastruktura gminy miejskiej, naszej sąsiedniej. Ubolewam nad tym, że gminie Kamienna Góra nie udało się skutecznie z tyloma już burmistrzami od początku lat 90. Nie doprowadzić tej sprawy, czy doprowadzić tej sprawy.
Co jest to kłopot? Bo to jest finanse, tak? To trzeba...
No tak, brak finansów albo inne priorytety, które miasto inwestycyjne ma, tak jak każdy samorząd, tak, jestem w stanie to zrozumieć. Aczkolwiek ten temat naprawdę już 30 lat jest w takim stanie, jak widzimy, tak, to kilka razy do roku trzeba tą drogę ratować, żebyśmy tam wszyscy nie utonęli. A nie tylko my jesteśmy użytkownikami tejże drogi, to przecież sporo ludzi mieszka. No jest dokumentacja na temat tego odcinka. Proponowaliśmy tutaj poprzedniemu burmistrzowi miasta i aktualnemu, że my mamy też swoją działkę na terenie miasta Kamienna Góra. Gdyby miasto Kamienna Góra wykonało swoją część, my zaplanujemy wykonanie tej drogi remontu na terenie własnej działki. To jest oczywiście nie tylko i wyłącznie inwestycja pod urzędników, tak, ale również wielu osób, którzy korzystają z naszego urzędu, nie tylko mieszkańców gminy. Są osoby, no taka jest specyfika tutaj naszego urzędu, są osoby, które po prostu przechodzą sobie przez urząd, skracają, tak, bo jest to pewien skrót tutaj w mieście, więc wiele osób by na tym zyskało, a przyznam szczerze, że no, jako wójtowi gminy wstyd mi jest. No dzisiejsza sytuacja, przyjmuję wicemarszałka, senatora, tak, i oni tutaj będą wjeżdżać po tym błocie, będą przechodzić i znowu jest pytanie, panie wójcie, dlaczego ten dojazd do urzędu wygląda w ten sposób? No nie ja za to odpowiadam. A chciałbym mówić, że dobrze ze sobą współpracujemy, że rozumiemy swoje potrzeby nawzajem i rozwiązujemy takie potrzeby.
Bo pan dobrze wie i ja, że jak w tym roku Nie uzgodnimy, to w przyszłym roku w budżecie nie ma, to nie zrobimy. To będzie takie koło zamknięte.
No tak i tutaj z roku na rok ten temat się przesuwa. Ja nie wiem, czy za chwilę ta dokumentacja nie straci ważności. Wiem, że i przewodniczący Rady naszej gminy też interweniował w tej sprawie. Wiem, że rozmawiał z radnymi, niektórymi radnymi z gminy miejskiej Kamienna Góra, także mam nadzieję, że w końcu ten temat może gdzieś na agendę wróci i mimo różnych problemów, tak, bo każda gmina ma problemy, to również ta droga nie będzie pod kreską.
Panie wójcie, dziękuję za rozmowę i życzę dużo zdrówka.
Dziękuję bardzo.